Dzień dobry. Dziś nietypowy film, ale czasem dostaję pytania, co warto zobaczyć w województwie śląskim, więc pragnę zaprosić Was do zobaczenia prawdziwej perły tych stron, czyli pałacu w Pszczynie. Historia, którą dziś poruszamy, rozpoczyna się około 1870 roku, kiedy to Hans Heinrich XI rozbudował zamek w Pszczynie. W tym okresie dziejów Polska nie istnieje. Znajduje się pod zaborami, a samo miasto Pszczyna znajduje się nawet nie w zaborze pruskim, a w samych Prusach. Wszak Śląsk przez niemal 700 lat swojej historii nie należał do Polski. Jesteśmy więc w mieście Ples i od tej nazwy wzięła się spolszczona nazwa Pszczyna. Być może myślisz, że na Śląsku nie ma zbyt wiele do zobaczenia. Niewiele mówiło się o nim w szkole poza bitwami, które były o niego toczone. Śląsk kojarzy się z górnictwem, przemysłem ciężkim, a określenia takie jak przepych i finezja nie są pierwszymi skojarzeniami z tym regionem. Mam nadzieję, że dzisiejsza historia pomoże Wam zrozumieć, skąd biorą się te stereotypy. Wracamy do Pszczyny. Plesowie byli bowiem właścicielami licznych kopalń, hut, cementowni, cegielni, młynów, majątków rolnych, wielkich obszarów leśnych, domów handlowych, hoteli w uzdrowiskach, a także zamków i dworków oraz mniejszych pałacyków myśliwskich. Dysponowali przeogromnym majątkiem i żeby zobrazować Wam to lepiej, wspomnę, że budowniczy zamku w Pszczynie Hans Heinrich XI był piątym najbogatszym Niemcem swoich czasów. Tak majętny ród mógł pozwolić sobie na wystawne życie, dlatego kiedy jego syn, również Hans Heinrich, ale XV, postanowił ożenić się ze zubożałą angielską arystokratką Daisy, nie było to wielkim problemem. Daisy wyróżniała się urodą. Była określana mianem najpiękniejszej kobiety ery wiktoriańskiej oraz była skoligacona z wieloma uznanymi rodami Anglii. Małżeństwo tak dwóch uznanych rodów stanowiło o przyjaźni i dobrych stosunkach pomiędzy Anglią a Prusami. Zamek w Pszczynie nie przypadł do gustu Daisy. Jego wystrój określała jako kiepski, brzydki, paradny, niewygodny, a także narzekała na brak łazienki. Po śmierci teścia, czyli założyciela zamku, zmieniła wystrój i w tej formie jest on znany po dziś dzień. Pałac robi wrażenie ferią barw i finezją wykończenia, a na uwagę zasługują zwłaszcza dwa lustra w tak zwanej sali lustrzanej. Są to największe lustra w całej Europie, a wyróżnia je to, że dotarły do Pszczyny z Paryża w jednym kawałku. Nie posiadają łączeń i w takim stanie trwają do dziś pomimo przebytych dwóch wojen światowych. Paradoksalnie, kiedy księżna dostosowała już wnętrza Zamku Pszczyńskiego do swych potrzeb i upodobań, nie nacieszyła się nimi długo. Przeszkodził temu wybuch I wojny światowej. Przez blisko 2 lata trwania konfliktu zbrojnego, od maja 1915 do lutego 1917, W Pszczynie zlokalizowana była wielka kwatera główna cesarza niemieckiego i choć mąż Daisy pełnił przy monarsze funkcję oficera ordynacyjnego, jej obecność jako Angielki była niepożądana. Pszczynę odwiedzała w tym czasie kilkakrotnie za zgodą cesarza, jednak była gościem we własnym domu. Daisy zmarła 29 czerwca 1943 roku, dzień po swoich 70. urodzinach. Pszczyna w dwudziestoleciu międzywojennym, jak i po II wojnie światowej należała do Polski. Ale tu już zaczyna się nowa historia, historia Polski Ludowej bez arystokracji, rosnąca w siłę dzięki przemysłowi ciężkiemu, któremu na obszarze Górnego Śląska nie brakowało. Górnictwo tych ziem nadawał rozpęd całej Polsce, która po wojnach, chociaż odrodzona, była w bardzo złej sytuacji ekonomicznej. To właśnie ta różnica pomiędzy rozwiniętym, poniemieckim, uprzemysłowionym regionem Nowej Polski, a pozostałą jej częścią była przyczynkiem do układania nowych stosunków, rozwijania całej Polski do poziomu europejskiego oraz uznawaniu zasług robotników w PRL, by Śląsk nie domagał się autonomii. Bo Polska bez śląskich poniemieckich zakładów przemysłowych nie byłaby w takim momencie rozwoju jak obecnie. Jednak czasy się zmieniają. Postępujący rozwój cyfryzacji i potrzeba szukania nowych, nieemisyjnych źródeł energii sprawia, że teraz przed wspólną Polską stają nowe wyzwania. I tym samym pragnę zachęcić do odwiedzenia województwa śląskiego, by poznać część tego regionu od nieznanej części historii. Przepychu i bogactwa Cesarstwa Prus oraz tej bardziej współczesnej, zwiedzenia zakładów przemysłowych, elektrowni i kopalń, dzięki którym cała Polska mogła dynamicznie się rozwijać. Mam nadzieję, że film ten pomoże w zrozumieniu wspólnej i różnorodnej historii naszych ziem. Do zobaczenia w kolejnym filmie.